Witamy Państwa gorąco z Bilbao, ze Stadio San Mamés, na którym już za chwilę rozpocznie się dzisiejszy, ciekawie zapowiadający się. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Ciekawe, czy znów zaprezentuje
Sanusi. Piłkę dostał Williams. Rzuca teraz piłkę do środka. Znakomicie wybronił, ale skuteczne. Znakomite zachowanie bramkarza. Popisowo go teraz oszukał. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Iñaki Williams. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? To nie było trudne. Broni bramkarz. B. I obrona teraz ograna. Czy zdoła strzelić? Chce przenieść piłkę nad bramkarzem. Nasuwa się pytanie, co to w ogóle miało być? Totalnie zepsuty strzał.
takie podcięcie, gdy wyjdzie.
Piłkę dostał Williams. Czy uderzy celnie? Gol! Trafiają i prowadzą w tym wyścigu do kolejnej rundy.
Tak, prowadzą teraz w dwumeczu, ale nie mogą być o awans spokojni. Do końca meczu jeszcze dość czasu, by rywale poszukali swojej bramki, która dawałaby nam w tym układzie dogrywkę. Ależ to pięknie wpadło, co za finezyjne wykończenie. Teraz na powtórce można to jeszcze bardziej.
Piłka trafia do Herrery. Próbuje szczęścia. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Grujić. To może być wyrównanie. I mamy gola! Już się wydawało, że pożegnają się z rozgrywkami, ale wyrównali stan dwumeczu. Teraz wszystko zaczyna się od początku, bo w bramkach wyjazdowych też jest remis.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
trzydzieści minut tego spotkania. Dośrodkowuje w pole karne. No i już po akcji. Strzał, proszę Państwa! Założnego w okolice jedenastki. I gol! Nie, nie ma! Ale było blisko.
Piłka odbija się od bramki. Szkoda, że nie wpadł ten wolej.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Mamy aut bramkowy. Wznowią od własnej. Uderza na bramkę! Obronił to! I nic z tego. Traci tę piłkę. To podanie powinno znaleźć partnera. Wrzutka zbyt czytelna. Obrońcy nie pozwalają na dobre dogranie. Iker Muniain! Rykoszet! Ta interwencja. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Poszedł do piłki, urwał się obronie. Bramkarz robi swoją robotę, ale a kapitalne to zagranie. Raul Garcia. Raul Garcia! Ale dobre, prostopadłe zagranie piłki. Ależ teraz okazja bramkowa. Gol! Mają to! Prowadzą w tym dwumeczu.
Nie chcę im psuć radości, ale to prowadzenie jest bardzo chwiejne. Przy tym układzie bramek strzelonych na wyjeździe jedno trafienie rywali wyrzuca ich z turnieju. Dla spokoju powinni poszukać jeszcze jednej bramki, co najmniej. Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości. Trudno się pomylić.
Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Wysoki pressing się opłaca. Co też się teraz wydarzy? Tak! Zdobywają gola! I teraz mają przewagę. Dzięki bramkom na wyjeździe w tym momencie to oni mają awans.
Niefrasobliwość w polu karnym porażająca, zwłaszcza kiedy ma kto bronić, to powinno jednak lepiej wyglądać. No ale tu wyraźnie zabrakło komunikacji i zdolności podjęcia decyzji. Ktoś musi podejść bliżej do piłki, spróbować odbioru.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Dobra, spokojna. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa. Jest dużo miejsca na skrzydle. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. To Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Jest! Mają to! W końcówce odwracają losy dwumeczu. Nieprawdopodobne! Teraz rywale na pewno rzucą się na nich. Jeśli zdążą strzelić, to oni z powrotem będą w kolejnej rundzie.
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola.
Wrzut z autu. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie w tym dwumeczu. Proszę spojrzeć, rywale zdruzgotani. Teraz muszą strzelić dwie bramki w bardzo krótkim czasie.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Minowego czasu gry. Wrzutka w pole karne. I ten atak bez efektów, choć gdyby nie skut... Oto ostatni gwizdek i już wszystko jasne. Zespół gospodarzy wygrywa ten półfinał.